Dzisiaj zrobię mały eksperyment i spróbuję tą wiechę konopi, która ma już sporo nasion, które już się nawet wysypują tutaj, dać kurom. Zobaczymy, czy sobie powydziobują trochę tych nasionek, które są bardzo bogate w oleje i są niezwykle odżywcze. Więc wycinamy. O, słyszę, jak się nasiona już sypią, więc prędko do kur. Najpierw spróbuję to po prostu wymucić trochę. O. Kury potrzebowały tylko kilku chwil i jak widać wcinają już. Także nie tylko króliki, ale również kurki zyskują z uprawy w tym roku konopi włóknistych. I ostatnie kilka sztuk w pierwszym sezonie 2025 mojej zabawy w uprawę konopi włóknistych. Z tych ładniejszych kwiatostanów planuję zrobić jeszcze olej. Całe ręce z tej lepkiej żywicy, która niesamowicie pachnie. Nie do końca to jest taka typowa trawa. Bardziej mi to trochę przypomina taką żywicę sosnową, trochę gumę balonową jakby. Jest to ciekawy zapach. Zobaczymy, jak wyjdzie w połączeniu z olejem. Mamy dzisiaj 25 września i zobaczymy, czy ziemniaki, które posadzone były tutaj w lipcu, udały się, a może się nie udały. Także zabieramy się za kopanie. Stanowisko mocno się zachwaściło, ale to było podobnie jak z ziemniakami z głównego zbioru, zupełnie pozostawione sobie, także żadne zabiegi pielęgnacyjne czy ochrony nie były tutaj wykonywane. Z 4 krzaków zebrałem taką ilość. Nie jest to może dużo, ale też już warunki wzrostu tego ziemniaka nie były optymalne. Wcześniej rosła tam cebula, także w ogólnym rozrachunku lepiej mieć to jeszcze dodatkowe ziemniaki, niż żeby tam rosły chwasty tylko. Ostre sosy z tego sezonu są już dostępne. Wejdź na farmachili.pl i znajdź coś dla siebie. Następny odcinek już wkrótce.